Witaj w drugim odcinku naszej serii Nasenek, gdzie kontynuujemy naszą podróż na statku kosmicznym Tantra. W tej części serii zagłębimy się w fascynujący świat hibernacyjnego snu i wyzwań, które niesie ze sobą podróż przez kosmos. W tej opowieści towarzyszymy bohaterowi, który przeżywa niezwykłe przygody na pokładzie statku Tantra, przemierzającego odległe zakątki wszechświata. Każdy sen to nie tylko odpoczynek, ale klucz do nowych wyzwań i nieoczekiwanych odkryć. W tym odcinku nasz bohater staje przed niespotykanym wyzwaniem. Wymagać będzie od niego nie tylko odwagi, ale także jasności umysłu i zdolności do pokonywania przeciwności losu. To opowieść o sile wewnętrznej, o znaczeniu spokoju i o tym, jak ważne jest utrzymanie jasności umysłu w obliczu wyzwań. Przeżyj z nami kolejną część tej podróży, gdzie marzenia i rzeczywistość splatają się w niezwykłą opowieść. Pozwól sobie na chwilę relaksu i odprężenia, a nasenki poprowadzą cię przez spokojne ścieżki snu, pomagając odnaleźć spokój i odprężenie. Gwałtowny dźwięk alarmu brutalnie wyrywa cię z głębokiego snu. Twoje serce bije szybko, a umysł przełącza się w tryb awaryjny. Otwierasz oczy, a światła w kabinie migają ostrzegawczo czerwienią. To niecodzienne. Wcześniej nie było takiej sytuacji na pokładzie tantry. Ale to teraz nieważne. Choćby była to najgorsza z katastrof, nie pomożesz, jeśli nie oczyścisz umysłu, nie uspokoisz ciała i nie przejmiesz kontroli. Niezależnie więc od tego, że obudzono cię gwałtownie, że migają światła i wyje alarm, zamykasz oczy. Wdech i wydech. Wydajesz polecenia głosowe o przygaszenie lamp, o wyciszeniu alarmu i trwasz chwilę w bezruchu. Tylko sprawny umysł może rozwiązywać problemy, choćby najbardziej skomplikowane. A wszystko można powiedzieć o kondycji umysłu po gwałtownej pobudce z hibernacyjnego snu, ale nie to, że jest sprawny. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Rzut oka na wyświetlacz. O, to nie czas. Jeszcze trzynaście dni do planowanej kontroli systemów. trzynaście dni do następnej pobudki. Coś musiało pójść nie tak. Tym razem nie pozwalasz sobie na luksus bezgrawitacyjnego lotu po statku. Uruchamiasz sztuczną siłę ciążenia, by sprawniej i szybko poruszać się po wnętrzu tantry, by dostać się ze swoich prywatnych komnat. Tak nazywasz kajutę, w której znajduje się twoja komora hibernacyjna, do mostka i zbadać przyczynę tego dyskomfortu, mijasz wielki, okrągły wizjer. I chyba już wiesz, chyba już znasz przyczynę twoich problemów. Przystajesz, przecierasz oczy ze zdumienia. Wdech i wydech. Spokój i kontrola. Wdech i wydech. Po otwarciu oczu widzisz, że to nie halucynacje wywołane gwałtownym wyjściem z hibernacji. Twoim problemem jest planeta. Planeta, której nie znasz, planeta, której nie powinno tu być. Z planetami jest tak, że są dosyć przewidywalne, jeśli chodzi o swoje orbity, że raczej nie zaskakują obecnością. Akurat ta nie była i zaskoczyła. Wdech i wydech. Pozwalasz sobie objąć myślami tę sytuację. Piękna, zielona, duża, tajemnicza. No takich widoków nikt się nie spodziewa. Owszem, gwiazdy w oddali, rozbłyski słońc, ale to raczej obrazy w tle, a nie główni aktorzy na czarnym tle nieba. Tym razem jest inaczej. Ogrom uczuć, które zalewają twoje serce, jest przytłaczający. Piękny widok. Znów zamykasz oczy. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Czas sprawdzić, co się tak naprawdę dzieje. Idąc do centrum dowodzenia, zastanawiasz się, jak wspaniale jest iść. Lewitacja ma swoje plusy. Owszem, miło jest poczuć lekkość, ale twarde stąpanie na własnych nogach daje poczucie kontroli, daje pewność. Chodzenie, coś tak oczywistego na Ziemi, w kosmosie staje się źródłem fascynacji. Uświadamiasz sobie, że ponad sześćset mięśni jest zaangażowanych w ten pozornie prosty akt. Każdy mięsień, od najmniejszych w stopach po te większe w nogach i plecach, współpracuje, aby utrzymać równowagę i pchać ciało do przodu.
To skomplikowane i doskonałe połączenie siły, koordynacji i równowagi. Wdech i wydech. Z każdym krokiem czujesz rosnącą radość i pewność siebie. Chodzenie przypomina o kontroli, którą posiadasz nad ciałem, nad otoczeniem, a w szerszym znaczeniu nad życiem. Każdy krok na statku staje się metaforą posiadania pełnej kontroli, zarówno w sensie fizycznym, jak i mentalnym. Zamykasz oczy, skupiając się na każdym ruchu, na odczuciach płynących z kontaktu stóp z podłogą. To chodzenie zmienia się w formę medytacji, medytacji ruchu. W tym spokojnym rytmie kroków odnajdziesz spokój umysłu, równowagę emocji, poczucie bycia zakorzenionym, mimo że jesteś miliony mil od domu. To doświadczenie staje się dla ciebie przypomnieniem, że pomimo niezwykłości podróży kosmicznej, prostota i naturalność chodzenia przynoszą spokój i związek z rzeczywistością. Naszła cię taka myśl, że musisz częściej włączać sztuczną siłę ciążenia, choć czerpie ona mnóstwo energii i zaleca się rozsądnie nią gospodarować, to właśnie w takich momentach twarde stąpanie daje dokładnie to, czego ci potrzeba. Pewność i kontrolę. Wdech i wydech. Krok za krokiem. Pewność i kontrola. Wdech i wydech. Zbliżasz się powoli do centrum kontroli tantry, a twoje kroki wzmocnione przez sztuczną grawitację niosą cię przez ciche korytarze. Gdy docierasz do celu, od razu kierujesz swój wzrok na panoramiczne okna. To, co widzisz, zapiera dech w piersiach. Przed tobą rozpościera się majestatyczna planeta, piękna i bardzo tajemnicza, unosząca się w bezkresie kosmicznej przestrzeni. Ta niezwykła planeta jest nie tylko zielona i bujna, ale też otoczona przez dwa unikalne pierścienie. Na chwilę zapominasz o wszystkim dookoła w zatopieniu w kontemplacji tego oszałamiającego widoku. Stoisz w centrum kontroli i pozwalasz sobie na chwilę medytacji, wpatrując się w planetę i jej pierścienie, każdy szczegół na powierzchni, od wybrzeży po górskie szczyty, a także fascynująca gra świateł na pierścieniach staje się częścią tej medytacji. To nie tylko obserwacja, to uczestnictwo w spektaklu natury, gdzie każdy element jest ważny, a całość tworzy harmonijną symfonię.
W tym momencie odczuwasz głęboką łączność z kosmosem. Ta planeta, choć daleka i obca, przypomina o nierozerwalnym związku wszystkich form życia we wszechświecie. Przez okno centrum kontroli, miliony mil od domu, doświadczasz poczucia jedności z wszechświatem. Jest to przypomnienie, że jesteś częścią czegoś znacznie większego i niezwykle pięknego. Stoisz przed tym oknem w zauroczeniu niezwykłym widokiem i nadal kontemplujesz ogrom natury i jej zagadki. Ta planeta, zgodnie z wszelkimi danymi, nie powinna się tu znaleźć. Jej obecność na kursie tantry jest równie fascynująca, co niepokojąca. Wpatrujesz się w zieloną kulę otoczoną pierścieniami, które tworzą kosmiczny balet światła i cienia. Decydujesz się na wprowadzenie korekty kursu, by uniknąć kolizji z tą tajemniczą planetą. Twoje próby okazują się bezskuteczne. Jesteś za blisko. Pole grawitacyjne planety jest zbyt silne, a statek niczym hipnotyzowany przez tę niezrozumiałą siłę zaczyna być przyciągany coraz mocniej. Tantra, majestatyczny statek, w obliczu tej planety jest mały i bezbronny. Porusza się powoli, lecz nieuchronnie w kierunku planety, niczym ćma przyciągana do światła lampy. Z każdą próbą korekty, która kończy się niepowodzeniem, rośnie poczucie bezradności i frustracji. Jesteś świadkiem, jak twoje starania, wiedza i doświadczenie zawodzą w obliczu niewytłumaczalnej siły. Ten moment staje się dla ciebie nie tylko walką z fizycznymi siłami kosmosu, ale również wewnętrzną walką z własnymi ograniczeniami. W końcu, gdy kolejne próby okazują się nieskuteczne, postanawiasz zatrzymać się i oddać chwili. Zamiast walczyć z nieuchronnym, zamykasz oczy i uspokajasz umysł. To chwila oczyszczenia, moment, w którym akceptujesz rzeczy, na które nie masz wpływu. Odnajdujesz spokój w tej akceptacji, w uświadomieniu sobie, że niektóre tajemnice kosmosu są poza zasięgiem ludzkiego pojmowania. I tak to, i tak, i tak stoisz w centrum kontroli, zmagając się z konfliktem. Zastanawiasz się, czy ta decyzja o zatrzymaniu i akceptacji sytuacji była formą rezygnacji. Czy właśnie oddajesz życie wszystkich pasażerów na tantrze w ręce przypadku? Czy to poddanie się? Czy mądra decyzja, akceptacja tego, czego nie da się zmienić? Po chwili refleksji dochodzisz do wniosku, że to nie jest rezygnacja. To moment zbierania mentalnej siły, by rozwiązać tę zagadkę. Uświadamiasz sobie, że skoro tradycyjne metody zawodzą, potrzebujesz innego podejścia.
Wdech i wydech. A może by tak wykorzystać sztuczną grawitację na pokładzie? Może uda się stworzyć siłę przeciwdziałającą grawitacji planety. Sztuczna siła ciążenia jest używana raczej do komfortu załogi, ale w tej sytuacji może stanowić klucz do ocalenia statku. Właściwie przestawiając systemy grawitacyjne, może uda się stworzyć siłę odpychającą, aby powoli opuścić pole grawitacyjne planety. Ryzykowny manewr. Wymaga precyzji i doskonałego, wymaga precyzji, doskonałego zgrania w czasie. Włączasz systemy sterowania grawitacyjnego i zaczynasz delikatnie manipulować siłami wewnątrz statku. Twoje działania muszą być wyważone. Zbyt dużo siły uszkodzi statek i niebezpiecznie wpłynie na pasażerów w hibernacji. Skupiasz się, używając całej wiedzy i doświadczenia, by skierować statek w bezpieczną, by skierować statek na bezpieczną trajektorię. To działania to nie tylko umiejętności techniczne, ale też odwaga i determinacja. W krytycznym momencie to te decyzje i te działania mogą uratować Tantrę i jej pasażerów. Zdajesz sobie sprawę, że wykorzystanie sztucznej grawitacji do wyrwania się z pola planety ma swoją cenę. To działanie, choć niezbędne, będzie miało długotrwałe i poważne konsekwencje. Uruchomienie systemu grawitacyjnego na tyle, by przeciwstawić się sile planety, to ogromna ilość energii. To takie zużycie, że po tym manewrze moduł grawitacyjny zostanie uszkodzony, a jego ponowne uruchomienie będzie niemożliwe. Od teraz na Tantrze nie będzie już prysznica ze sztuczną grawitacją, która pozwala na doświadczanie wody jak na ziemi. Komfort, jakiego doświadczałeś, stanie się wspomnieniem. Komfort wybudzającego prysznica stanie się wspomnieniem. Możliwość chodzenia po statku w normalnych warunkach także zostanie utracona. Bez sztucznej grawitacji wszyscy na pokładzie będą skazani na poruszanie się w stanie nieważkości.
Cała rutyna życia na pokładzie ulegnie zmianie, ale poświęcasz ten komfort i wygody codzienności na rzecz przetrwania i bezpieczeństwa. To nawet nie jest trudna decyzja, ale świadoma i niezbędna. Przygotowując się do wykonania tego krytycznego manewru, czujesz ciężar odpowiedzialności i determinacji, aby zrobić wszystko, co w twojej mocy, by chronić tantrę i jej załogę. Rozważasz sytuację, która się wydaje niemożliwa. Twoje serce bije szybciej, ale umysł jest niespodziewanie jasny i spokojny. To moment oczyszczenia, otwarcia przed tobą nowych możliwości. Zamiast próbować wypchnąć statek z pola grawitacyjnego planety, postanawiasz wykorzystać jej atmosferę do wykonania śmiałego manewru. Twój plan polega na skierowaniu statku tak, by prześliznąć się wzdłuż zewnętrznych warstw atmosfery planety. Ryzykowne. Wymagana jest doskonała precyzja i zgranie w czasie. Każdy ruch musi być skalkulowany, aby uniknąć kolizji. Wykorzystajmy zarówno siły statku, jak i grawitację planety do zmiany kursu tantry. Przystępujesz do pracy. Dokonujesz niezbędnych modyfikacji w systemie sterowania. Wiesz, że sukces zależy od umiejętności i od odwagi. W trakcie pracy każde działanie staje się formą medytacji. Skupiasz się na zadaniu, uspokajając umysł i gromadząc siły do następnego zadania. Wszystko gotowe. Delikatnie kierujesz statek w stronę planety. Serce bije szybko, gdy tantra zbliża się do zielonej kuli otoczonej przez spektakularne pierścienie. Atmosfera planety oszałamia, majestatyczne chmury, burze, zjawiska świetlne. To wszystko rozgrywa się tuż pod tobą. Widoki, które zapierają dech w piersiach i sprawiają, że zapominasz o niebezpieczeństwie tej sytuacji. Tantra ślizga się wzdłuż atmosfery, a ty czujesz, jak statek zaczyna zyskiwać nowy kierunek. To manewr o włos, który wymaga skupienia i kontroli, ale dzięki umiejętnościom i determinacji udaje się. Statek powoli zaczyna odrywać się od grawitacyjnego uścisku planety, zmieniając kurs. Gdy oddalasz się, czujesz ogromną, ogromną ulgę i satysfakcję.
Statek uratowany, ale także możliwość doświadczania jednego z najbardziej majestatycznych widoków. Tantra kontynuuje swą misję, a ty zostajesz z niezatartym wspomnieniem o sile i pięknie wszechświata. Po udanym manewrze i oddaleniu się od planety wracasz do centrum kontroli. W zatopieniu, w poczuciu, w poczuciu satysfakcji i kontroli. Procedury wprawdzie pozwalają na zmianę kalendarza wybudzeń, co dałoby możliwość kolejnego wybudzenia za miesiąc. Chociaż kusząca jest myśl o dłuższym śnie, to jednak głęboko w sobie czujesz poczucie obowiązku i odpowiedzialności za pasażerów tantry. Decydujesz się więc nie wprowadzać korekty do kalendarza wybudzeń. Choć sen jest piękny i oferuje chwilę ucieczki od trudów i wyzwań podróży kosmicznej, wiesz, że obowiązki jako opiekuna i strażnika bezpieczeństwa pasażerów są ważniejsze. Twoja rola na statku wymaga czujności i gotowości do działania niezależnie od okoliczności. Zatem bez zmian, czyli za niespełna dwa tygodnie, kolejna pobudka. Wdech i wydech. W tych ostatnich chwilach, zanim ponownie zanurzysz się w hibernacyjny sen, rozmyślasz o doświadczeniach, o planecie, o widokach, o tym wszystkim, co było twoim udziałem. Z uśmiechem na twarzy i poczuciem spełnienia kierujesz się do komory, do swojej komory hibernacyjnej. Ciekawe, co przyniesie następny dzień. Kładziesz się w komorze hibernacyjnej, zamykasz oczy i pozwalasz, by sen przeniósł cię z powrotem w objęcia spokoju. Masz pewność, że kiedy nadejdzie czas, znów zrobisz wszystko, by zadbać o bezpieczeństwo i dobro pasażerów tantry.